Na wstępie chciałem was przeprosić za e, niewyraźny ekran i złe ustawienie programu do nagrywania. Niestety jeszcze mi się nie udało skonfigurować dobrze. No ale co? Mam nadzieję, że to nie aż tak przeszkadza i zaczynamy pierwszy odcinek. O matko, dobrze. Mam kibel tu kurde na zewnątrz, bo w domu wybiło szambo, przynajmniej tu można normalnie skorzystać. O matko. No, witam was w pierwszym filmie. Tutaj koledzy zza miedzy się seria nazywa. Nawet nie miałem jak się podetrzeć, bo papier na zewnątrz. Ale mam takie gospodarstwo, zaraz wam pokażę, tylko muszę przejechać kawałek komarkiem. Zaraz będziemy go używać. Wprowadził się tutaj do mnie taki nowy sąsiad. Zaraz pójdziemy do niego zobaczyć gospodarstwo. Ja też się tu nie aż tak dawno wprowadziłem, dopiero wybudowali mi tutaj obory dla świń, budynek, dla krów jest też budynek, ale to, to was oprowadzę tutaj szybko. Tutaj będą świnki. O, tutaj mamy taki jakby do naprawy garaż. O, widzicie, światło jest. Yy, tutaj coś się zacięło, te drzwi czasami się zacinają. No i tutaj będą świnie. Tam będą krowy, to niedługo muszę zakupić, tylko na razie tu nikt u mnie nie sprzedaje. Na Olixie nie ma ogłoszeń tutaj u mnie na kolonii. Ale może się ktoś pojawi, kto chce sprzedać krowy. Mam tutaj taki silos fajny, mały, ale na moje gospodarstwo wystarczy. Mam tutaj też takie autko. Fajnie chodzi, ale dzisiaj go nie będziemy używać. No. O, przyjadę wam kawałek, żebyście zobaczyli, jak chodzi, ale chodzi elegancko, nic nie skrzeczy. O, przeparkujemy go tutaj, bo tutaj jest jego miejsce. Takie mam na razie sprzęty rolnicze. Tutaj prasa na przykład. Mamy tutaj yy, przyczepę D czterdzieści siedem, jak się nie mylę. No i tutaj też mamy yy, kolejny silos. Tutaj sobie też wybudowałem na wszelki wypadek. Też jest strych. Mm. Jak widzicie, więc można tutaj układać kosteczki fajnie, żebym tylko nie spadł, jak zwykle. No mamy też tutaj wanienkę. U mnie czasami w domu nie działa woda. No i mamy dwa ciągniki. Tutaj mamy Ursusa sześćdziesiątkę, a tutaj mamy Władka. No i dobra, zadzwonimy do sąsiada. Zapytam się, czy mogę wpaść, pokazać moim widzom gospodarstwo.
Pewnie. No zobaczę, czy jest w domu. Ale zadzwonię najpierw do niego. Halo, sąsiad?
Halo, co tam?
No, ja, ja ci mówiłem, że mam ten kanał na YouTubie.
No,
No, ja mam tych subskrypcji dużo.
no, no coś tam gadałeś o tych, tych likersach, czy jakoś tam.
No. No. I, i mam dużo tych subskrypcji. I moi te, te ludziska chcą zobaczyć twoje gospodarstwo.
No,
Ja mogę tam do ciebie moim komarkiem podjechać?
no przyjedź.
To ja, ja przyjadę, a, a gdzie to jest adres? Jaki to jest?
No to jak ty mieszkasz na tym, no na kolonii to no,
To, to wyjdź, sąsiad, wyjdź do drogi, bo ja tam nie wiem.
wyjdę, wyjdę do drogi.
Ja auto zaraz pierdyknie. Na komarku pojadę do ciebie, bo...
No,
O cholera, w płot żem wjechał, matko boska.
dobra, to wyjdę.
Bab, babka mnie zabije. No. O, jedziemy. O matko, widzicie, tutaj się jakiś chłop... No i jedziemy sobie dalej. No tu i zgasł komar, nie mogłem go odpalić, tu jakiś chłop stoi. Zjadę tym ludziom. Kurde, tylko nie wiem, gdzie ten sąsiad jest. Może tu skręcę. Nie wiem, chyba w tą drogę. Ale nie jestem pewien. O, widzicie, tam jest taki rynek. Taki targ można sprzedać. Kurde, co to tu? Dzień dobry. Pani nierozmowna. Kurde. Czekajcie, może ja zejdę, rozglądnę się, gdzie to jest. Gdzie ten sąsiad jest, bo... Kurde, nie wiem. O. Tu macie pogodę. Pokażę wam, a ja, a ja tu się rozglądam. O, dzwoni sąsiad. Halo sąsiad, no gdzieś jest?
Halo, halo. No, gdzie ty jesteś? Bo ja tu byłem w domu i dopiero teraz wyszłem, stoję przy bramie.
No ja żem skręcił w prawo.
A to nie, to wracaj z powrotem.
Jezu. Miałeś żeś wyjść do drogi, sąsiad. O Jezu.
No bo byłem w domu.
No matko. O, auto, a bo to jednokierunkowa, ja zajadę pod prąd. Kurde. Jadę, no i co? Prosto mam jechać?
O, widzę cię już. Tu, skręcaj, skręcaj.
A, dobra, widzę cię, sąsiad. Kurde, tu mi heble dobrze nie działają w tym komarku.
Dobra, już tu bramę otwieram.
O, widzę, że już przygot... O, tu.
Sami nie przejedź.
Postaram się, już parkuję, kurde. O cholera, sąsiad, nic się nie stało, ja wycofam.
No i coś narobił.
Ja, ja, wyc ja wycofam, sąsiad, ale nic się nie stało, to murowany kurnik. Spokojnie.
A,
O, Sorry, że ja tak się panoszę. Witaj sąsiad, siema.
No, witam, cześć.
Siema, siema. O, ale masz fajną chatę, kurde.
Gdzie masz tych, gdzie masz tych widzów?
No tu nie widzisz, tu nagrywam. Mam taką...
Gdzie tu na, na, na głowie?
No, na głowie mam tutaj.
A, dobra.
No widzisz, sąsiad. Tu jest ponad sto tysięcy widzów. Tu jest trochę tego.
To pozdrawiamy.
No, no. Żo- żonkę po, pozdrów tą. Y, jak jej jest, Matko Boska.
Dobra.
Czekaj, sąsiad, nie mów, ja sobie przypomnę. To jest ta. Y, kurde, bo myśmy się jeszcze nie poznali.
Jaćka sąsiad.
A Jaćka, no wiem, no kurde, żem wiedział. Ale ho, kurde, sąsiad, masz tych maszyn.
No.
O, ja mam Władka, tylko też, kurde, z kabiną.
Też masz Władka, to, to coś żeś mówił, no.
No.
Ładził czterdziecha.
Kurde, sąsiad, sorry, że ja ci tak łażę po nim. Sorry, sorry. Nie chciałem. Kurde, ale sprzęt. Ale coś ci spodni trochę cieknie. Tak trochę zabrudzona.
To gdzie? Gdzie tam, co ty gadasz?
No ta, no mówię ci, tu masz pod tym, pod wydechem. Kurde, ci cieknie.
Dobra, tam w szczegóły nie zaglądaj.
Sąsiad, to ja ci go potem tam wyczyszczę.
Chodź tu.
Ale kurde, czterdziecha. Sorry, sąsiad, że ja ci tak po nich łażę. Kurde, niechcący.
No dobra, chodź tu już.
No, ale masz fajne taczki.
No tu jest, tu jest bestia, o.
O kurde, ale M F fajny.
No.
osiemdziesiąt siedem, jo. Kurde. Ty, mogę se, mo, mogę se, sio, se siąść i odpalić?
Siewniki, pierdoły, takie głupoty. Nie, za drogi sprzęt.
Kurde, sąsiad, ale siąść se daj.
Nie dam.
No, no daj se siąść.
Ale zaraz zepsujesz.
Nic nie zepsuję, sąsiad.
Tylko siąść.
Kurde, so, sorry, że ci tak po nim łażę. Uuu. Widzicie, widzowie, teraz sąsiad mnie ponagrywa. O, masz sąsiad kamerę.
Czekaj, bo ja nie umiem. Którym to?
No, tu masz kamerę, trzymaj. No, za, za tobą jest, za tobą, przejdź.
Czekaj. Gdzie?
Przejdź dalej, o. No, stój tu. No, widzicie, są... Dobra, oddaj mi tą kamerę, o, dobra. Widzicie, widzowie? No, taki kombajn.
No, tu dalej jak obora.
Kurde. A da... O, kluczyki są w stacyjce. Czekaj, sąsiad.
Zostaw, zostaw.
Uuu. Ale coś skrzeczy.
Zostaw to. Nic nie skrzeczy, tak ma chodzić.
O, ja też mam kosiarkę, tylko że kurde mam zasłoniętą.
To ja mam bez osłon. Jedna przyczepa, tam druga przyczepa.
O, masz taki sam silos jak ja, sąsiad.
No widzisz.
Kurde. O, i to mi trzeba będzie pożyczyć, wiesz? Kurde, ale to ciężkie. O.
Co?
O. No, kurde. Agregat, bo mi...
Po co ci agregat?
No, potrzeba mi, bo kurde, prądu nie ma u mnie.
No, no. Co to?
Dobra, to ja sobie tu... O.
Dobra. A tu choć jeszcze ci bestię jedną pokażę.
O. Idę, idę. Czekaj, bo ja mam sąsiad problemy z kolanem. O, panie, to czekaj, ja przyjadę swoją bestią. Czekaj, go przytargam do tyłu. O. O, dobra. Mój za pierwszym pali.
Mój też.
To. Kurde. O, ale masz fajny kibelek. Ja też mam taki sam. Ty, u ciebie też Marian budował te?
Co?
U ciebie też ma... Oj, sorry. Sorry, sąsiad, ale ci, kurde, całą ro...
Ty.
Całą, całą,
Kurde, cała rolka pójdzie. No.
całą rolkę papieru ci przypadkiem wrzucił. Sąsiad!
Sąsiad, papier drogi. Kurde mol.
Sąsiad!
Sąsiad. Czym się będę podcierał?
Nie martw się, poczekaj, weź mnie puść tu.
Czym się będę podcierał?
Ja zanurkuję.
Nurkuj.
A zamkniesz tu?
Zamknę, nurkuj. Sąsiad, żyjesz? O kurde mol.
Go, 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 go.
Żyjesz?
Masz, sąsiad. Oj.
O kurde, cała.
Sorry. Czekaj, bo cię...
Kurde mol.
Czekaj, ma... Odsuń się, odsuń się, bo przejść nie mogę. Czekaj, cię wodą obleję, bo cię trochę uświniłem tym papierem. Cholera, wlałem w całą...
O kurde, zamknij ten kibel, bo śmierdzi z niego.
Czekaj, sąsiad, muszę cię oblać tu. O. Oj, sorry, sąsiad.
Ty, nie gnojówką.
Sorry, sąsiad, guza ci nabiłem.
Kurde mol.
Sorry, sąsiad. W kiblu, żem nurkował, że kurde.
O, aż się kibel z wrażenia zamknął.
Matko jedyna. Sąsiad, ja już pojadę, trzymaj się, trzymaj się.
No cześć, zamykam bramę, żebyś mnie nie okradł.
Ja cię nie okradnę, sąsiad. Następnym razem ty do mnie przyjedziesz, o tu jeszcze chłopy budują.
Dobra. O kurna, pies mi uciekł. Chodź tu, Pimpuś.
O kurde.
Pimpuś, chodź. Kotlety żona ci zrobiła.
Jedyna. Żebym w tym kiblu nurkował, mat. A to... Sąsiad, ty mnie słyszysz?
Coś tam się ktoś drze we wsi, czy mi się wydaje?
Muszę powiedzieć. Sąsiad! Sąsiad! Sąsiad!
Co wale kloca?
Ej, bo, bo ty masz dwie... <coughs> Kurde, te palenie tych papierosów, tych...
Co tam sąsiad?
Nie, płuca. No. Bo tam jeszcze jedna rolka była.
Co tam?
To żeś sam se chyba wrzucił.
Kurde mol, dobra, to wyciągnę, będę nurkował.
Nurkuj, nurkuj, tylko ostrożnie. No, sąsiad, to ja tam jeszcze potem przedzwonię do ciebie, tylko ja muszę odpocząć od tych fekali twoich.
Dobra.
Żebym zanurkował to. O matko jedyna. Tylko popnij dalej, bo tu nie skończę nie będę. Ja. Jeszcze muszę i tak do sąsiada zadzwonić. A najlepsze jest to, że ja sobie coś poprztykałem z telefonu i dzwonienie mam tak samo jak ten, jak odbieranie. To czekajcie, zadzwonię do tego sąsiada, bo sprawa jest. Halo? Halo, sąsiad!
Halo, kurde, sprawa jest.
Ale sąsiad, sąsiad, ty się nie denerwuj, bo ja...
Co?
Krów nie masz na sprzedaż?
Nie.
Jak nie masz?
No, ukradli cygany.
A, a znasz chłopa, co by miał krowy?
Słyszałem, że sprzedają tam w tym, w skupie zwierząt.
No właśnie, kurde, bo patrzę na tego Oliksa i, i nie ma.
U handlarza tam widziałem na końcu kolonii.
A ta, to umieta.
To tam będziemy, będziemy musieli, prze... Mietka, no będziemy musieli ko- dwukółką pojechać kiedy.
Kurde, ty, ja załaduję do swojego ogórka, tu mam takiego. Ja tu załaduję z dziesięć krów.
Mhm.
Się pociasią, to się nic nie stanie.
No dobra.
Sąsiad, tu mnie, kurde, coś łeb boli. O matko, ja się chyba muszę położyć. Jezus Maria, o, tu jest kanapa. A to nic, ja idę po bimber do kuchni. O matko. Dobra, sąsiad, to kurde, ja się idę napić, to ja jeszcze potem przedzwonię.
Dobra.
O matko, widzowie. Idę się położyć, bo żebym się napił.